Ahoj przygodo, idziemy znowu na wyprawę. Teraz idziemy sobie nad Solinę. Zobaczymy, co jeszcze ciekawego tam będziemy robić. Plany mamy duże, a co zrobimy, to musicie oglądać ten film. Solina, szykuj się na nas.
No to zaparkowaliśmy. Parking przy samej gondoli, przy samej kolejce. To jest koszt 30 zł. Całodobowo można wjeżdżać i wyjeżdżać. Jeżeli ktoś jest bardziej sprawny, to może wjechać wyżej i tu dojść. Wtedy koszt jest 20 zł. A my teraz zmierzamy na gondolę. Tam kolejka linowa, Solina.
Bo tu jest 2 plus 1, to nie.
No,
Ten, nie?
chyba tak. Bilet w dwie strony, ale...
Normalny.
Aha, no. I dwie. Można nie schodami, tylko podjazdem. A że dla inwalidów i rowerzystów to nie znaczy, że my też nie możemy sobie podejść. Bo jednak schody po ostatnich
To i tak nie. Minę.
dwóch szybkich wejściach na tę Połoninę pierwszego dnia na Wetlińską, a później na Caryńską, trochę kosztowało to moje kolano, więc fajnie jak się chodzi po prostu. Po drugiej stronie pewno pożerają ludzi, bo dużo kolejek wraca pustych. Bo zgubię. Ja wszystko gubię. Poczekaj tu chwilę. I teraz nasza kolej. O, patrzcie jeszcze raz.
Nie myślałam, że to jest takie.
Gondole mieszczą maksymalnie 8 osób, wliczając w to dzieci, niezależnie od wieku. Prosimy o ustawianie się w grupach po 8 osób. Niezależnie od posiadanego biletu na stacji Jawor należy opuścić gondolę. Nie ma możliwości przejazdu w obie strony bez wysiadania.
Through the night and morning, when the rain is pouring, you're the one I'm calling. You're my escape from my darkest days. And when the sun is shining, you know we out here riding, chasing the horizon with you, you. I don't need to look no further.
You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, it goes like, ooh, look no further, look no further, ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further, ooh, look no further. It goes like, I never thought I'd find it. A love that feels so perfect, I can't even word it.
Było niedobrze patrzenia ten film.
Yeah, you make me lift up from the ground. I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, it goes like, ooh, look no further, look no further, ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further, ooh.
Niestety zbliżamy się do wieży, a kolejka się kręci w kółko i musimy wysiąść. Jak nie wiem, czy słyszeliście komunikaty, w stacji Jawor, czyli tej, której zmierzamy do góry, jest obowiązkowe wysiadanie, więc tam musimy wysiąść i trzeba nam teraz trochę sprzęt pozbierać. Do tyłu hamujemy. Okej, dzieci jadą z przodu.
No tak, dosiągniesz. No super. Pokaż do mamy, jak jest. Fajnie czy... Fajnie.
Dajemy do przodu dźwignię i trzymamy.
Ale no to
Popuścić jeszcze?
Ja cię tu będę trzymał, dobra?
Za dużo zjadłem?
Tak jest wygodnie? No. Najważniejsze, że ci było wygodnie.
Do przodu.
Wow. Był pęd.
Teraz szukamy Asi. Asia sobie tutaj siedzi w knajpce nad Jaworem i se zdjątka robi. A ja się schowaliśmy się w restauracji i jest teraz, no idzie burza i no my se zjemy, a ludzie teraz szybko tu chowają się do budynków, bo zaczęło mocno wiać. Nie możemy wejść na taras. Taras jest zamknięty i tutaj Asia też miała przeciek z restauracji, że za 25 minut zamkną nam kolejkę znowu ze względu na pogodę. A nie chcemy schodzić na dół, a zwłaszcza, że pada.
Że nasze gondole są ośmioosobowe.
Lekko ptar to jest za ciężkie. No ładnie, no i ładnie.
Ale to tylko pada. I trochę wieje.
No, na pewno. A to buja nas tak bez niczego.
No zobacz, no ani listek nie drgnie.
A jestem ciekaw, jak to tak naprawdę buja. Zobacz, teraz nad całą tamą, gdzie jest największy podmuch. Na górę nikt nie wjeżdża już.
Może zatrzymają.
Już nie wpuszczają, no, już nie wpuszczają.
Uf, udało się.
A tu?
No zostanie to.
Pusto.
Pusto, już nie puszczają.
Dobrze, że zjechaliśmy.
No ładnie.
Jeszcze nie zjechaliśmy.
Zjedziemy. Nie zostawią nas na środku.
Tam też chociaż blisko jest. I tylko trochę płytko. Nie z tej strony. <laughs>
Mówisz, że tędy? A ja, bo tam mam samochód. Faktycznie blisko mamy.
Jak pusto. Nikogo.
Może promocje są teraz?
Teraz deszcz i wszystkich turystów wypłoszył. Tak cię kolano boli?
No. Tak mnie kolano boli. Ale powiedz mi, że idę na Tarnicę, to przestanie.
Aha. Nie, ty z niej właśnie schodzisz.
<clears throat> Powiedz mi tylko, że mogę wejść na górę.
Zresztą już z powrotem.
To przestanie mnie boleć.
Ja se poczekam w aucie.
No i tak jak widzicie, deszcz, deszcz, deszcz. Zatrzymał nawet kolejkę czasowo. No teraz na razie idzie.
To tam tego, nie? Tak. No to tu.
Dobry?
I uciekli wszyscy, co? No to tak się nie zapowiada. Ja troszkę. No my zdążyliśmy z góry zjechać. Myśmy czekali, bo kolejka stanęła. No, myśmy czekali na górze. Aż ruszy. Jak było ogłoszenie, 25 minut będzie chodzić. Potem nie wiadomo, trzeba czekać na... Lecimy <laughs> na dół. Tam nawet zabrakło miejsca, gdzie się chować na górze, tyle osób akurat było. I ruszyło. No to chociaż ludzi ściągnąć, nie? <laughs> Tych, co wiszą.
Chociaż mi zapłacili za wszystkim zjazd, to wiecie.
Dokładnie. No to było z atrakcjami. My też mieliśmy dzisiaj atrakcje. <laughs> Fajnie. No.
Dobra. My już w samochodzie, ten kawałeczek i już prawie moksi. Trochę chłodno się zrobiło. Dobrze, że mamy auto i w aucie mamy kupę rzeczy i możemy się szybko przebrać. Słuchajcie, tym deszczowym akcentem będę kończył dzisiejszy dzień. Bo dzisiaj chyba się nic ciekawego nie zdarzy. Jedziemy na chatę. Zakupy, żarełko i tyle z dzisiejszego dnia. Posiedzimy trochę w domu, poskręcamy filmy. Dobra, trzymajcie się. Do zobaczenia, do jutra.